Siemaneczko wszystkim. <laughs> Witajcie z warsztatu rozbiórkowego złomiarza. Jak widzicie, jako że mamy mróz i posuchę złomową, to postanowiłem zabrać Was, zobaczcie gdzie, poczekajcie, bo jesteście w imadle. <laughs> Jesteście w imadle. Na mój pierdolnik warsztatowo-bunkrowy numer 2. Zobaczcie, ile towaru czeka na rozbiórkę. Góra. <laughs> Góra. <laughs> Wiadra są pełne, skrzynki pełne, surowiec się gromadzi, ale muszę ogarnąć sobie na stole, żeby wziąć się do kolejnej rozbiórki. Więc co? Jak macie chwilę, <laughs> to posiedźcie sobie w imadle, parę pierdolków sobie rozbierzemy. Nie mam na celu nikogo tutaj szkolić, ani tłumaczyć co, jak, po co i dlaczego. Więc sobie <laughs> pozwolę i podłubię, <laughs> pozwolę sobie i podłubię trochę. Widzicie, jakie fajne zwitki miedziuszki. Kawałek stali, plastik do miski, złom do wiaderka, miedź do wiaderka. Taka tutaj zabawa jest. Trochę jest zimno, ale to chodzi, żeby pokazać Wam, że ja tam niczego nie odpuszczam. Jeżeli mam chwilę, powiedzmy, wolną, <laughs> kobieta śpi, dzieci w szkole, wolne od roboty z racji na pogodę, więc co można robić? Co można robić? Chociaż mówię, tam z godzinkę sobie dziennie tutaj posiedzieć, poskrobać, coś wydobyć. Niewielkie, bo niewielkie <laughs> ilości, ale zawsze, zawsze jakby to powiedzieć coś. Milberka to do domu, na grzejnik. Ona się nagrzeje, nagrzeje się otulina, zrobi się taka mięciutka, że można <laughs> paznokciem naprawdę ją skrobać. Spraktykowane, ale nie róbcie tego w domu. Nie róbcie tego w domu. Tu mamy jakieś końcóweczki, tu będzie mosiądz pobielany, tu będzie potrzeba młotka, więc nie będę tutaj <laughs> walił przy was. <laughs> Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Nie będę tu walił przy was, ale widzicie, mosiądz pobiał, to mosiądz pobiał, nie? Mosiądz pobiał, to co da się zrobić po cichu i w tajemnicy, to się zrobi. To się zrobi. Cyk, dobra, jest. W zasadzie może i to mieć. Dobra, niech jest do mosiądzu pobiału. No mówię, to potrzebuje młotka, to sobie darujemy. Tu mamy jakąś cewkę.
Która nie chce wyskoczyć. No to jej pomożemy. To jest plastyk. I chociaż niektórzy powiedzą, że to nie jest plastyk, że to jest jakieś tworzywo, ale tworzywo sztuczne to dalej to jest tworzywo sztuczne. To jest złom. To jest złom. Tu jest trochę złomu, ale widać, że przymarznięte, przymarznięte. Może wyskoczy? Wyskoczyło. Lód jest, normalnie lód. Dlaczego bez rękawiczek? No bo ja nie mam rękawiczek. <laughs> Nie dorobiłem się jeszcze. Gdzieś tam jedne mam. W kieszeni. Ty, w kieszeni mam. W kieszeni, ale dobra. Lubię kontakt. Lubię kontakt z metalem. To już chyba wszyscy wiecie. Cewkę to w taki sposób najłatwiej. Czasami zrobi się jakaś, za przeproszeniem, kurewska zadziorka. <laughs> Kurewska zadziorka, która może napsuć nerwów, ale z reguły, jeżeli dobrze sobie obetniemy, to widzicie, jak ruda wychodzi. <laughs> Stary czubek. No już tam jakaś zadziorka jest, ale no i będzie zaraz piękna. Zaraz będzie piękna kuleczka do wiadereczka. A propos miedzi. Ja nie sprzedaję od dawien dawna. Poniekąd miedź też się stała u mnie surowcem wymiennym <laughs> za sreberko. Co prawda wolałbym sprzedać, bo pieniądz to pieniądz, ale srebro to też srebro. Zobaczcie, jaka kuleczka. <laughs> Jaka kuleczka. Mówię, nie wszystko tu rozbiorę z wami. Po prostu trochę porządku na stole. To jest jakiś współczesny przełącznik. No nie mam wkrętarki, nie mam wkrętarki, moja wkrętarka wyzionęła ducha. Wyzionęła ducha, więc raczej się śrubokrętem. <laughs> No wiem, że to głupota, że wkrętarkę mógłbyś sobie kupić. By ci to ułatwiło pracę, ale nie zawsze musi być tak łatwo. Trochę te zimno, powiem wam, nie służy takim demontażom. Ja tam, powiem w tajemnicy, też zabieram sobie czasami wiaderko jakichś takich drobnych rzeczy do rozbiórki do domu. Na szczęście żona mnie jeszcze nie wygnała. Tu będzie trochę metalu w postaci dwóch śrubeczek. To szkoda wyrzucać do plastiku, nie? Dobra, to ja sobie wyciągnę później. Wyciągnę, na pewno wyciągnę. Co tu kurwa jest? Aha.
Czy jest tu jakieś sreberko? Czy jest tu jakieś srebereczko? Drobne, bo drobne, ale powinno być. Wiem, powinienem te śrubki odkręcić, ale to później też można zrobić. Rozsypało się. Czy jest tu jakieś sreberko? Są malutkie groszeczki. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Czy to gówno wyostrza? Nie wiem, ale są. Są tutaj dwa. I na razie cyk, do miseczki. <laughs> Do miseczki, no potem <clears throat> zobaczcie, no można od razu wykręcić te śrubeczki. Ale żeby wam tutaj czasu nie zająć wykręceniem śrubeczek. Wykręceniem śrubeczek do odpalenia. Maluszek, ale do odpalenia. <laughs> Maluszek, ale do odpalenia. Dobra, bo chcielibyście widzieć moje ręce. No. No przecież naród powinien patrzeć <laughs> władzę na ręce. Nie? <laughs> Oczywiście żartuję, ja nie żadna władza. Ja nie żadna władza. O, tu mamy zmostkowane. To będzie miedziuszka. To jest na 100% miedź pobielana. Także do wiaderka z miedziuszką. Z miksem. Do miksu rzucam. Mówię, milberkę tylko oddzielam. Milberkę się opyla. To się odkręci potem na tackę. Na tackę. To się odkręci potem na tackę. Widzicie, taki byle jaki współczesny przełącznik. Tu pewnie pół grama nawet nie będzie, ale pół grama tu, pół grama tam. Kilogram mam. Śmiać mi się chce z tych, co piszą mi, że <laughs> ja na tym nie zarobię, na tym sreberku nie zarobię 10 zł w roku. <laughs> No dobrze, że nie wiedzą wszystkiego. Nie robię tego dla pieniędzy. Nie robię tego dla pieniędzy. Plastik, tworzywo, jeszcze sprężynka, ja tam wszystko to do wiaderka. Wiecie dokładnie, że ja nie robię tego dla pieniędzy w żaden sposób. Tu już nic nie ma. W żaden sposób nie dla pieniędzy, tylko dla przyjemności. Może od razu te śrubki. Albo nie. No tu by się chciało śmiać, nie? Takie śrubki też odzyskujesz. Takie śrubki też odzyskuję, bo to jest dalej. Bo to jest dalej złomy. <laughs> Całe wiadro to jakiś, jedna śrubka, nic nie waży, ale całego wiadra, takie jak ja tutaj zbieram, 20-litrowe, <laughs> to czasami nie idzie dźwignąć 40-50 kilo drobnego złomu, więc nieadekwatne do poświęconego czasu, ale w dzień sprzedaży to zrobi robotę. O, patrzcie, jakiś groszek się uchował. <laughs> Jakiś groszek się tu uchował. Jakim cudem. O, i czasami można znaleźć dodatkowe sreberko w bałaganie. Tą nakrętkę, śrubkę. Śrubkę od razu sobie odkręcę, potem odpalę. Odpalę, muszę czekać, aż ostygnie, żeby ją odkręcić, a tak potem mam gotowy czysty miesiąc.
To tak wiecie, to jest to, co ja sobie dłubię. Te takie gumowe lepiej się robi jakieś ciepło. Chociaż jak zamarzną mocno, to idzie je czasami tak wiecie, w palcach skruszyć. <laughs> No, taka zabawa. Taka zabawa. Nic nadzwyczajnego. Myślę, że wielu z was takie rzeczy sobie robi, albo ja jestem w błędzie. <laughs> Albo tylko ja, albo tylko ja. Kolejny taki sam. Po prostu potrzebuję trochę tutaj. Potrzebuję. O, widzicie, jaki lód jest? Tam jest lód, zamarznięte. Ale będzie kolejny kawałek miedziuszki. Będzie kolejny kawałek miedziuszki. Jak wytrzymaliście ze mną do tej pory, to teraz jest akcja na lajka. <laughs> Lajkujemy, ja zobaczę, w której minucie wszyscy żeście dali lajka. Aha, mnie tu jeszcze tak z ciekawości, czy to jest, to będzie miedziuszka. To będzie miedziuszka pobierana? Tak jest. Takie drobiażdżki, o tym też trzeba pamiętać, bo te drobiażdżki robią wagę, nie? Tych szkoda, bo się złamią. Tych zużywam, już jest zużyte, bo już jest złamane, już jest wyrobione, ale to jest ze złomu. <laughs> Mam ich cztery. Na pewno mam ich cztery. Jedno w domu, dwa w namiocie, w bunkrze i jedno tutaj. W domu też muszą być. Zużywam gdzieś jedno miesięcznie. <laughs> Na pewno moje ulubione cążki. Moje ulubione cążki do wszelakich styczków, drucików, cienkich, takich tam innych. No, czuję, że będzie zadzior. Ale patrzcie. <laughs> Miedziana sprężynka. Ten kanał pierwotnie miał właśnie powstać na odzyski metali kolorowych. No ale powstał, przekształcił się w fanty złomowe. Fanty złomowe mi tam towarzyszą od wielu, <laughs> od wielu, wielu lat. Nie spodziewałem się, że to tak aż mocno się potoczy. Plastik, plastik. Nie wiem. A co w tym wiadrze? Te właśnie zbieram sobie do domu. To wtedy nie muszę nic rozkręcać. <laughs> Delikatnie we wiaderku, delikatnie we wiaderku, żeby plastik nie pryskał po podłogach i kobieta nie krzyczy. No. Dam wam Dam wam 15 minut. Dam wam 15 minut. <laughs> 15 minut z recyklerem. 15 minut z recyklerem? 20. <laughs> Nie, może 20. Nie wiem. Tyle ile minut będzie. Tak się film nazwie. Gumowe. Gumowe to są ze styczników, z przełączników chyba łukowych, jak się nie mylę. One tam mają w środku właśnie połączenia takimi kabelkami. Te brązowe takie. Mam tu gdzieś kawałek, żeby wam pokazać, o co chodzi. Czy ja mam gdzieś tu kawałek? Nie mam. Mam. <laughs> Z tych brązowych takich, nie wiem, ja na to mówię, rozłącznik łukowy, przełącznik łukowy. Być może to się całkowicie inaczej nazywa, ale <laughs> niech tak zostanie, jak ja mówię. Tak będzie bezpiecznie dla mnie. No i o. I myślę, że ze 20 deko miedzi już uskrobałem razem z wami. Kosteczki, kosteczki, kosteczki. Tu będą śrubeczki i te mostki w środku. Te mostki w środku teoretycznie powinny być z pobielanego mosiądzu. Jest tutaj. Bym sobie usiadł, ale nie mam krzesła. <laughs> Zostało w namiocie. Zostało w namiocie. Te śrubki też warto sprawdzić, bo te śrubeczki te małe też bywają. Też bywają. O, mamy mosteczek miedziany. Te wszystkie drobiażdżki do wiaderka. Zobaczymy, czy przypadkiem śrubeczki nie są też mosiężne. No i proszę bardzo, jesteście naocznymi świadkami. Wszystko to jest mosiądz pobiał, czyli do wiaderka z mosiądzem pobiałem. Dlatego ja nie rozbieram śrubek bezpośrednio nad wiadrem ze złomem, bo tak się domyślam, że niektóre czasami właśnie są mosiężne. Bardzo pięknie. Także troszkę mosiądzu. To jest to jest kurczę, Jacek, nie kłam. Z czego to było? Nie ze styczników, o, z przekaźników. Z przekaźników, to jest bardzo proste. Tu, cyk, słyszeliście? Wylatał. Wylatał cały. I teraz patrzcie, jak wylata z tego plastiku. I mamy gotową roleczkę. <laughs> Gotową roleczkę miedziuszki. Trochę złomu. Przepraszam, ale muszę pociągnąć. Już faja z nosa. <laughs> Faja z nosa wystawała. Nie będzie miedziuszki, to tylko ma kolor miedziany. Chociaż nie, tylko kolor miedziany. Także bezpośrednio do wiadra. Tu mamy jakiś bezpiecznik. Czyli te nóżki będą albo mosiądz pobielany, albo miedziuszka. No to można byłoby go rozbić całego, ale to potrzebowałby tutaj pukania. Ja mówię, nie będę pukał przy was.
<laughs> Nie będę pukał przy was. Tutaj jest mosiądz pobielany. Takie drobinki. Oczywiście jak najbardziej. Oczywiście jak najbardziej. Tu kawałek jakiegoś gówna. No te potrzebują młotka. Te potrzebują młotka. Chociaż czasami da się podważyć, ale szkoda śrubokręta, naprawdę. To takie są i w mikrofalach. I w mikrofalach, i tam przy innych takich tam jakichś dzwonkach. Także tutaj jest też miedziuszka. O, widzicie, udało się. Czasami jest jeszcze taka dodatkowo blaszka miedziana, którą też <laughs> należy wyciągnąć z tych obudow. Ja zaraz wam pokażę, jak ja to rozbieram. No to jest akurat twardy plastik, ten miękki to się fajnie przecina. Do złomu. Do złomu. Zostawiłem w domu, ale zobaczcie, to w palcach pęka. Zostawiłem w domu ten mój takie duże, duże przecinaczki, ale to nie szkodzi. Podobnie jak każdą inną cewkę, jeżeli twardy plastik, znaczy kruchy plastik, to w koło, jeżeli taki mięciutki plastik, to na pół. I wyłazi, no, wyłazi, wyłazi. Dlatego ja wolę to właśnie przeciąć, bo przy tych powstają zadziory. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Gdzieś tu kawałek plastiku. Nie będziemy kombinować, zagniatać plastiku w środek, bo to mija się z celem. To, że ja rzucam na podłogę, to nie znaczy, że wy też tak musicie rzucać. To potem sobie posprzątam. <laughs> Jak nie trafię do miski. Potem mam miskę pod nogami, po to jest tam wiaderko. Kolejna kuleczka. Dam wam jeszcze chwilę. Dam wam jeszcze chwilę, o ile wytrzymujecie. To takie, wiecie, 20 minut. O, zróbmy 20 minut. 20 minut z odzyskiem. Tu też by się przydał jakiś młotek. Można sobie wbić albo w palec, albo w rękę. O, ile ten śrubokręt tutaj już przebił. <laughs> Ile razy on mnie przebił. No, dlatego staram się, jak już coś tak nie idzie naprawdę, to idzie pod młotek. Nie chcę, mówię, nie chcę tu dzisiaj pukać. <laughs> Tego na potem. No fajnie, dzięki wam mogę sobie trochę posprzątać mirabelkę, taśma, którą córcia przyniosła. Mirabelki <laughs> odkładam na bok, to pójdzie, mirabelka pójdzie, mówię, na grzejnik. Na grzejniku bardzo fajnie otulina mięknie i później jest szybka akcja <laughs> przy skrobaniu. No za karę muszę potem pozamiatać całą podłogę w kuchni, muszę pozmywać gary, stawić pranie, <laughs> wyprasować te prześcieradła i takie inne rzeczy, ale czego się nie robi, czego się nie robi dla kochanej żony.
<laughs> Oczywiście żartuję. Znaczy o garach nie żartuję, bo ja tam się zmywania naczyń nie boję, a przy zmywaniu naczyń moje czyste paluszki później bardzo fajnie, szybko odmiękają <laughs> z tego brudu. Co tu mamy? To też oskrobię, bo jest dosyć grube. Nie chcę wam tutaj tylko tego samego pokazywać. No to potrzebuję, w zasadzie nie potrzebuję, to potrzebuję tej żabki i proszę bardzo. Cyk. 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 Mamy i mamy. Napoczynamy jednego, napoczynamy drugiego. Z dobrej strony, z dupy strony. <laughs> Dobra, tu możemy przygnieść i mamy takie dwa. Mamy dwa prowadzące. Bierzemy żółty śrubokręt. Znaczy ja na niego mówię żółty, <laughs> bo on mi idealnie pasuje, przez to, że to ma żółte. Zobaczcie. No na pewno tutaj eureki nie odkryłem. Ale cyk. Kolejny zwitek. <laughs> Kolejny zwitek. I coś fajnego widzę. Coś fajnego widzę. Malutki przekaźniczek. Malutki przekaźniczek. Zaraz zobaczymy, czy on pójdzie, tak? Czy będzie potrzebował jednak młotka? Czy będzie potrzebował jednak młotka? O! Może nie. Nie wszystko młotkiem, chociaż młotek to jest najlepszy śrubokręt <laughs> na świecie. No zobaczyć, czy tutaj mamy, czy mamy jakieś sreberko. Tylko po to nie będę go robił. Mamy, te wycinam tak jak mamy tego groszka. Pewnie nie widzicie, tego przecinam, cyk i wyciągam całą kuleczkę. A tu będą jeszcze dwa. Tu będą jeszcze dwa. Raz i dwa, które wydłubię. A ceweczka będzie taka jak ta. Taka jak ta. To samo chyba. Bądź taka jak ta. I to też jest bardzo proste. Ostatnia małych cewek. Tu jest widać metal, to w tym miejscu nie. Tu gdzie nie widać metalu, w tym miejscu tak. Zobaczcie. Cyk. Proszę bardzo. Gotowa miedziuszka. I tym miłym akcentem cyk, plastik. Kończymy. <laughs> Kończymy 20 minut z odzysku z recyklerem. Trzymajcie się. Na razie, hej.